Witajcie kochani, witam Was bardzo ciepło w kolejnym filmie i dzisiaj odpowiem, opowiem Wam nieco o numerologii, a właściwie odpowiem na jedno z Waszych pytań. Czy, czy pozostałe składowe daty urodzenia, czyli miesiąc i rok, są tak samo ważne jak dzień urodzenia? Nim jednak do tego przejdziemy, chciałabym Was ym, zaprosić na moje dwie strony na Facebooku. Czekam tam na Was, czekam na e, Wasze subskrypcje, czekam na Wasze pytania, na kontakt ze mną, na propozycje nowych filmów. Jeżeli chcecie, żebym mm, zrobiła dla Was jakiś amulet, talizman, rytuał, zaklęcie, albo chcecie się ze mną umówić na sesję tarota, wszystkie linki macie jak zwykle i dane kontaktowe na dole ekranu. Zapraszam także do subskrypcji mojego kanału. A teraz przechodzimy do numerologii i takich podstaw z podstaw. Wyjaśnię krótko ważność składowych naszej daty urodzenia na podstawie mojej daty urodzenia. Miesiąc urodzenia, czyli u mnie czerwiec, szóstka, określa tak zwany cykl formujący, który obejmuje pierwszych dwadzieścia osiem lat naszego życia. No mojego już nie, bo mam trochę więcej. Jak sama nazwa wskazuje, jest to czas, w którym z luźnej masy formujemy siebie. W tym czasie doświadczamy tego wszystkiego, co pozwoli nam zdobyć umiejętności potrzebne naszej duszy do rozwoju. Dzięki tej liczbie dowiadujemy się, co powinniśmy odkryć, rozpoznać, jak wyglądało dzieciństwo, stosunki z rodzicami, kolegami ze szkoły, przyjaciółmi i jak wygląda nasza, czy jak wyglądała nasza młodość. Dzień urodzenia, u mnie szesnastka, jest energią cyklu produktywnego, który trwa do około pięćdziesiątego roku życia. Wibracja tej liczby określa, w jakich dziedzinach zdobędziemy uznanie, sukces zawodowy, co powinniśmy wykorzystać, a czego powinniśmy unikać. Nasza dusza w tym cyklu produktywnym uczy się dalej i zdobywa kolejne umiejętności. Rok urodzenia, czyli u mnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty, jest wibracją, która charakteryzuje cykl żniwny. Mówi o tym, co nas spotka na tak zwane stare lata. To, jak wygląda ostatni cykl, zależy od tego, czego nauczyliśmy się i oczywiście jak wykorzystaliśmy dwa poprzednie okresy.
Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny. Mam nadzieję, że nieco rozjaśniłam ważność liczb w naszej dacie urodzenia. Zapraszam Was na kolejne filmy. Pamiętajcie, że jesteście super. Do zobaczenia w następnym. Pa!